Was Dawid Super. Idziemy, będziemy dzisiaj robić, kończyć zadanie Nieproszeni goście. Już nie raz robiłem to zadanie, ale chcę je, mam nowe konto, więc chcę je jeszcze raz zrobić. Jak widzicie, zielona strzałka pokazuje mi, żebym tam szedł, ale już w poprzednim odcinku zabiłem czarodziei, zebrałem rzeczy z nich i idę teraz w stronę ogrów. Tam jest chatka, w której będzie końcówka mojego, gdzie będę musiał skończyć swoje zadanie. Czat. Czat. I będzie. To mój piesek. Uuu. Jak przegram, to będę miał źle, bo mam przy sobie pięćdziesiąt osiem tysięcy. Albo <clears throat> nie. Mam przy sobie Ajora naprawionego chyba. Bodajże. Patrzymy. Tak, mam przy sobie te pięćdziesiąt, nie osiem, tylko sześć tysięcy na Ajora, i, ale o, u, mam uszkodzony. A jak ma się uszkodzony lal, to na, nie można go... Yy, jak to się nazywa? Nie można go stracić. O, ktoś już mi tutaj pomaga nawet. Sami robię to zadanie. Mówiłem, że ja wszystko wiem. No i czekaj, musimy sobie przypomnieć. Omega do zielonego, beta czerwonego, a alfa niebieski. Okej. A? Czerwony. Riff omega, zielony. O, czarodziej, trzeba będzie go pokonać. Czarodziej loży. Oni są słabi. A ich jest dwóch. A, to też słabiacha. Ale trzeba sobie ustawić. I atakujemy ich. Mój piesek.
Dużo mu straciłem. Uuu, jaki typ. Piesku, siusiaku. Siusiak. Siusiak. Bierzesz go, a ja biorę tego u góry. O, już dead. Ale. Łucznik to chyba najlepsza profesja. Na przykład gdy jest żabka, to żabka może wziąć trującą tarczę, który, yy, i, i na przykład jeśli ktoś by ją podeszedł i zaczął ją bić, to dostaje też obrażenia, a łucznik to strzela strzałami z daleko odległości i ma spokój. Więc potem łucznika, także maga ognia i voodoo. I barbarzyńca. Barbarzyńca to najlepsza profesja, najłatwiej go wytrenować. O, dead. Dead. Wygraliśmy. Yeah. I teraz co? Próbuję zniszczyć ten teleporter. O, następny level. Już szesnasty. Niedługo będziemy musieli sobie nowy łuczek kupić. O, ulepszamy ognistą strzałę. Ognista strzała będzie ulepszona na dwa. O, ulepszamy ognistą strzałę na dwa i patrzcie. Ognista strzała dwa. O, tyle mogę ulepszyć. Odpoczywamy i gadamy z Kardią. Teraz. Otrzymałam hajs, około pięć tysięcy sześćset i szyszka żelazne kondycji. Co to jest szyszka? A, kastet. Nie, hełmik. A ty lepszy? Mam pięćdziesiąt. Sprzedamy go. Gdzie musi iść, za to sobie kupimy nowy łuk jeszcze. To jak skończymy tą misję, to pójdziemy. A już jest chyba koniec, tak. Teraz będziemy robić misję, jak kam- zaczynamy robić misję jak kamień w wodę. Wow! Patrzcie, jaki Mozart. A to jest akurat ryc. Ale rycerze, rycerze to mają dwa, zawaliście wyglądają. No nie. O, ty, ty, ty. Tutaj teraz porozmawiaj z Kardią. A gdzie jest Kardia? Kardia jest w drugim pomieszczeniu. Gdzie my jesteśmy? Hmm.
A. Filmy może będą trwały więcej, gdy będziemy wychodzili na bossy. Na przykład bo, bossowy ten nagrywanie to dwanaście czternaście minut. A tak normalnie to po dziesięć minut, bo więcej mi się nie chce robić. Spraw strażnicy, generał obiecał przydzielić więcej. Idziemy teraz sobie kupić w tym czasie, jak jesteśmy w Trentis. Ładny ten posąg. To jest wygrana, wygrana jakiegoś faceta, który wygrał w turnieju. Hmm. Musiał być mocny. Ale teraz sobie kupujemy nowy łuk. Pierwsze trzeba będzie sprzedać ten to. Mamy około sześciu tysięcy, więc dobrze. Dobrze jest. A nie, nie ma łuku na mój level takiego mocnego. Najmocniejszy łuk na mój level to ten. Hmm. Mm, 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 mm. Ten wali po czterdzieści siedem, a tamten wali po czterdzieści pięć. Gdzie? A mój wali po czterdzieści siedem. Jeśli to trzeba tutaj będzie ulepszyć. Dobrze, dobra. O, może lepsze rękawiczki kupimy takie za trzy tysiące. O, te by były fajne. cztery tysiące akurat. O, i odkładamy te pieniądze i idziemy. Idziemy do skrzynki. <clears throat> Idziemy do skrzynki i odkładamy pieniądze i... Może mam coś jeszcze w skrzynce? Nie. O, to tu. To mi jest niepotrzebne. Tak. Oj, trzeba to odłożyć. Ile tu jest? I mam w depozycie. Nikt mi nie ukradnie. Jak zginę, to pieniądze nie przepadają.
Tym newsem kończymy dzisiejszy odcinek. Lajkujcie, łapkujcie i cześć wszystkim. Wszystkim. Następny odcinek będzie z Gothica.